Chyba najważniejsza zmiana, jakiej tutaj dokonano, to zbudowano taki tymczasowy łącznik jezdni prawej z jezdnią lewą. Ale zaraz sobie zobaczymy. Zobaczcie, ja wjeżdżam lewym pasem i w zasadzie pięknie tutaj prawie że na wprost pojechałem w, w Aleję Piłsudskiego. I dzięki temu jakże prostemu rozwiązaniu w ciągu Alei Piłsudskiego jedziemy tak, jak mamy to pokazane na oznakowaniu. Mamy prawy pas do ronda, do skrętu w prawo jazdy na wprost, lewy pas do jazdy na wprost oraz do jazdy dookoła po rondzie. Więc ja sobie tutaj znowu zawrócę. Pani nie, nie patrzyła, czy ktoś jest z lewej, czy nie ma. No i miejmy nadzieję, że jest to rozwiązanie, które choć trochę uspokoi tutaj ruch i nie będą się tworzyły te gigantyczne korki.